Dzień dobry, Monika Ordowska, Dziewczyny z Fortuną. Rozpoczynamy nasz program i zobaczmy, co na sam początek przygotował dla nas reżyser. 200 zł do wygrania i szukamy jednej różnicy pomiędzy... Reżyserka, ja proponuję, żeby zachęcić jakoś widzów, bo widzę, że tutaj jest mały problem z rozwiązaniem tej zagadki, albo nawet duży problem. Nie usłyszałam jeszcze telefonu. No wiem, kochani, że musicie poszukać. Tutaj nie widać tych różnic na pierwszy rzut oka. Wcale wam się nie dziwię, że jeszcze szukacie. 600 zł do wygrania, trzy różnice pomiędzy tymi dwoma obrazkami. Szukamy trzech różnic. Marcinku, zapłaćmy za te trzy różnice 1000 zł. Zobaczysz, że za chwilkę usłyszę odpowiedź. Czy jest taka możliwość? 1000 zł. 1000 zł dla osoby, która teraz wybierze numer. 1000 zł to jest ostatni moment, tylko kończymy, dobrze? Kto wie, wybiera numer. Reżyser mówi, dobra, zgadzam się, Monia, rzeczywiście zagadka jest trudna. Wszystkie trzy różnice, a szczególnie dwie różnice, są dość dobrze ukryte, są trudne do odnalezienia. 800 czy 1000 zł? Kto z was sobie poradził z tą zagadką? Słyszę, że reżyser mówi, muszę kończyć. Kochani, Marcinku, nie wiem, przedłużmy jakoś program, nie wiem, ja wiem, że tego nie możemy robić, że to jest niemożliwe, ale po prostu już nie ma czasu. Halo, halo?
Halo?
Dzień dobry, ma pani dwie czy trzy różnice?
Trzy.
Trzy, poproszę.
Z tyłu w tle są samochody, jeden jest dłuższy, jeden krótszy. I pani na sukience z prawej strony poniżej pasa ma inny wzór.
Dobrze.
Na jednym jest i na drugim jest inny.
A rzeczywiście, dobrze. A trzecia?
I ucho jest odkryte na lewym obrazku, a na prawym jest zakryte.
Rzeczywiście, nie zauważyłam. Doskonale. Serdecznie pani gratuluję. 1000 złotych dla pani. Życzę wam powodzenia po południu. Do zobaczenia.